Ty se robię przecież, kurwa.
Opowiadaj.
Nie no, ja już powiedziałem, no Klaudia Croft, no. Za to, że te...
Tak.
No nie wiem, jeżeli to prawda z tymi... Nie no, to raczej prawda z tymi pieniędzmi, no to już tam są chyba, kurwa, dowody nawet
Jest prawda, co one mówi, że prawda w chuj.
Fusiałka, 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 komentarz.
jakieś.
Zostawcie Evrona.
Zostawcie Evrona.
Nie no,
Spierdalaj.
Nie no, kur...
jazda z nim.
Banuj ją, kurwa, ja mam moda na...
Wyjazd sezonowy.
Ja mam moda tutaj, pal gumę.
Nie, fu fusiałka jest akurat bardzo miła.
Wyjebane mam.
Jest.
Ja lubię, ja lubię, fusiałka jest spoko.
Ja ją banuję. Muszę znaleźć komentarz.
<laughs> Moda ma, on ma moda, serio ma.
Ma, ma.
Patrz jak kasuje.
Ma, bo...
<laughs> Fusiałkę wyjebał z czatu.
No nie, no napisz coś, fusiałka, mam pytanie.
No nie banuj fusiałki, kurwa. <laughs> Czeka, patrz jak czeka na ten komentarz.
Jest!
Bo napisała coś?
Nie, ale wiedziałem, że stoi.
Fusiałka się ukryła, ukryła się, wie dobrze.